Witajcie w rozważaniach na dzień dobry. Dzisiaj książka, którą sobie czytałem w trakcie mojego wyjazdu. Książka autora, którego nie znam, ale bardzo dobrego autora, Bernard Ramm, Varieties of Christian Apologetics. Tak książka wygląda. Nie jest to jakieś takie, wiecie, ta okładka super fajna. Podtytuł jest Introduction to the Christian Philosophy of Religion. Generalnie ciekawe jest to, że to jest książka bardzo często wydawana, tak jak zerknąłem sobie na to tutaj w środku. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć razy do 84 roku. A myślę, że jeszcze pewnie co najmniej z tyle razy drugie została wydana. Książka bardzo fajna, bo jest bardzo, można powiedzieć, syntetyczna. Bardzo zwięźle napisana i opisuje 9 postaci. Nie mówię, że wszystkich tych 9 dzisiaj jest tak samo aktualnych i ważnych, ale w bardzo fajnym porządku. Najpierw mamy takie ogólne wprowadzenie do chrześcijańskiej apologetyki i wam przeczytam tylko te pojęcia takich 10 tutaj kategorii, które on opisał odnośnie strategii apologetycznej, co jest w ogóle bardzo ciekawe. Jedni podkreślają wyjątkowość chrześcijańskiego doświadczenia łaski. No właśnie, poza tym system może być bardzo wyraźnie zorganizowany, albo może być po prostu pewną taką interpretacją jakichś tematów, które po prostu mają pewną siłę rażenia, można powiedzieć. Drugi punkt. Niektóre systemy podkreślają naturalną teologię jako miejsce, w którym rozpoczyna się apologetyka. Inne systemy podkreślają objawienie jako podstawę, na której cała apologetyka musi być zbudowana. No i to są takie trzy, powiedzmy, podstawowe właśnie różnice. I on pogrupował i właśnie nie tyle apologetów chrześcijańskich, co myślicieli chrześcijańskich, ale myślicieli, których jakby myśl ma właśnie apologetyczny ładunek, znaczy ma siłę rażenia. Są ludzie, którzy przekonują ludzi, bo po prostu są przekonani i są mądrzy. Więc jeśli... I on to podzielił tak. My byśmy dzisiaj powiedzieli fideistycznie, czyli taka grupa autorów fideistycznych, czyli podkreślających tą subiektywność chrześcijaństwa i pewną konieczność świadectwa Ducha Świętego. Blaise, Błażej Pascal, Soren Kierkegaard i Emil Brunner. No, Emila Brunera jakoś nie znamy super mocno w Polsce, ale był sobie taki, to był generalnie neortodoks drugi obok Karola Bartha. Karol Barth jest bardziej znany w Polsce.
Druga część to są właśnie systemy podkreślające teologię naturalną albo systemy ewidencjonalistyczne, podkreślające dowody, które jakby zakładają, że istnieje pewien punkt wspólny, tak, między chrześcijaństwem a niechrześcijaństwem, że są pewne racjonalne argumenty, którymi można się posługiwać. No i tu mamy Tomasza Akwina, Josepha Butlera, którego nie znałem, a okazuje się, że był dosyć ciekawym człowiekiem, który rzeczywiście miał wpływ na swoje czasy, a konkretnie na wiek XVIII. I F.R. Tennant, też nieznany mi bliżej, ale co? Ale no pierwsza połowa XX wieku. No i w końcu systemy podkreślające teologię, czy objawienie. Augustyn, Calvin i Abraham Kuyper, co ciekawe. I ciekawe jest też to, że Abraham Kuyper tu się pojawia, a nie Corneliusz Van Til. Co też jest ciekawym wnioskiem, bo dzisiaj jakby patrząc z takiej perspektywy właśnie tej tak zwanej apologetyki presupozycyjnej, mało kto o Abrahamie Kuyperze pamięta, a to Abraham Kuyper rozpoczął tą apologetykę przez swoją teologię, którą trochę później rozwinął Van Til, ale rozwinął inaczej. Znaczy trzeba sobie to też powiedzieć, że o ile z Abrahamem Kuyperem w zasadzie ludzie nie mają problemu, to już z Corneliuszem Van Tilem mają, bo właśnie poszedł trochę może za daleko w niektórych miejscach. W każdym razie książka bardzo fajnie się czyta. Dlaczego się fajnie czyta? Dlatego, że jest fajnie systematycznie opisana jakby nauczanie czy doktryna każdego z tych autorów. Są to myśliciele bardzo poważni, w tym sensie, że oczywiście nie można wszystkich, na przykład Tomasza z Akwinu się nie da streścić, tak? No ale się da streścić pewnie jego argument odnośnie istnienia Boga i w taki sposób to jest opisane. Tak samo no, w pewnym sensie, na przykład czytając o Janie Kalwinie, no to w zasadzie moje nauczanie odnośnie objawienia ogólnego i szczególnego, no to jest po prostu Jan Kalwin. I teoretycznie to wiedziałem w praktyce, ale jakby ta książka dopiero mi uświadomiła, jak ściśle jakby jestem zależny od tych kategorii, które on stworzył, no, które uważam za biblijne zresztą, dlatego ich jakby używam, nie dlatego, że są Jana Kalwina, tylko dlatego, że po prostu ta interpretacja Księgi Rodzaju i pierwszego rodzaju, pierwszego rozdziału listu do Rzymian po prostu moim zdaniem jest trafna. Ale to jest właśnie historycznie rzecz biorąc Jan Kalwin z jego pewnym wnioskiem odnośnie objawienia przez stworzenie czy przez dzieła i objawienia szczególnego i konieczności objawienia szczególnego i Ewangelii dla nawrócenia, ale jednocześnie wystarczalności objawienia ogólnego przez stworzenie dla potępienia ludzi. Więc no ciekawe są te wszystkie, ciekawa książka. Także gdyby ktoś chciał, w ogóle sobie pomyślałem, że fajnie było kiedyś ją wydać po polsku. Ja już co prawda nie zajmuję się wydawnictwem w naszym kościele, a zajmowałem się ponad 10 lat kiedyś.
Ale książka bardzo ciekawa, także myślę sobie, że kto wie, może kogoś przynajmniej poproszę, żeby ją wydał, bo myślę sobie, że dla ludzi, którzy są ciekawi w ogóle, jak można myśleć po chrześcijańsku, i zwróćcie uwagę, że jakbyście przeczytali tą książkę, że w pewnym sensie się wykluczają niektóre z tych myśli, a ciągle jest to myśl chrześcijańska, ciągle jest to myśl konserwatywna, ciągle jest to myśl, która broni wiary, ale strategie są różne. Też ciekawe jest to, patrząc właśnie na różne momenty w historii, że te strategie są różne, bo też jakby różna trochę jest kontekst. To nie chcę jakby strywializować tego, czy zrelatywizować całkowicie, że wszystko zależy od kontekstu, ale no właśnie, Soren Kierkegaard trochę inaczej nauczał niż powiedzmy Butler wiek wcześniej. Też może dlatego, że Butler jakby założył pewien założenie, właśnie jakby Butler wszedł w dialog z innego poziomu ze swoim światem, to znaczy jakby zgadzając się na pewne założenia, wszedł w dialog, podczas gdy Kierkegaard je podważył, tak? Ale jeden i drugi tak naprawdę był bardzo konserwatywnym chrześcijaninem i jeden i drugi dowodził tego samego chrześcijaństwa. Także ciekawa jest to książka, która właśnie pokazuje w ogóle jakby siłę myślenia, że myślenie po prostu, jeśli myślimy na poważnie o pewnych rzeczach, to ona ma swoją siłę rażenia i ono przekonuje. I dlatego właśnie z jednej strony możemy mówić o różnorodności różnych podejść apologetycznych chrześcijańskich, ale tak naprawdę to, co ten podtytuł też jest prawdziwy, wprowadzenie do chrześcijańskiej filozofii religii, bo tak naprawdę w pewnym sensie apologetyka czymś takim jest, tak? Ona jakby tłumaczy, czym jest chrześcijaństwo, jak to chrześcijaństwo należy rozumieć i jakby jak należy myśleć po chrześcijańsku, może tak. Także polecam. Polecam, niezależnie od tego, jakie macie wnioski odnośnie apologetyki, czy się nią zajmujecie mniej czy bardziej świadomie. Myślę, że jest to na pewno lektura, która dużo może wnieść. Panie, dziękujemy Ci za to, że dałeś nam rozum, że możemy myśleć. Dałeś nam słowo, które możemy poznawać. Dałeś nam samego siebie, który, Panie, przyszedłeś, stałeś się jednym z nas, zmarłeś w nasze miejsce i zmartwychwstałeś i wrócisz ponownie w chwale sądzić żywych i umarłych. Panie, dziękuję Ci za to wszystko i proszę, daj nam w tym właśnie całym pięknie i dobrze Twojego planu zbawienia umieć też trafnie i mądrze o nim mówić ludziom wokół i po prostu dawaj nam jakieś wnioski, przekonania i niech one będą jak najbardziej zgodne z tym, co Ty objawiasz, ale też, Panie, niech będą jak najbardziej skuteczne. Polecam wspieranie mojej służby. Jutro będę w domu, co mnie bardzo cieszy, po ponad miesiącu. Z Bogiem i do zobaczenia.